A więc zaczęło się to, gdy kupiłam sobie po komunii aparat. Spodobało mi się to i stało się to moją pasją. Znaczy, tata mi trochę pomagał, wskazywał, a później zapisałam się na zajęcia dodatkowe fotografii w MDK-u. W tej chwili mam 13 lat, a fotografuję już od 4 lat. Początkowo zaczęłam brać udział w konkursach lokalnych w szkole, w bibliotece, w Młodzieżowym Domu Kultury.
Następną zasadą było spojrzenie na tę atrakcję turystyczną, wybraną przez Was atrakcję turystyczną. Myślę, że słowa tutaj nie wyrażą wszystkich naszych emocji, które towarzyszyły przy ocenianiu i warto będzie dopiero przy prezentacji zdjęć tak naprawdę odnieść się do tego, dlaczego, zresztą sami będziecie widzieć, dlaczego akurat te zdjęcia zostały wybrane.
Brama do Magurskiego Parku Narodowego i Zamczysko w Mrukowej.
Powiększę Wam jedno zdjęć ruiny w Mrukowej.
Serdecznie gratulujemy. Tak, jest tutaj, czeka.
A w tym roku już zaczęłam na wyższym szczeblu. I tak się właśnie zdarzyło, że w tym roku zdobyłam drugie miejsce w ogólnopolskim konkursie fotograficznym Makro Zbliżenia Przetworzenia w pierwszej kategorii wiekowej. A konkurs odbywał się w Poznaniu. Cieszy mnie ta nagroda, ale nie robię tego dla dyplomów, lecz dla siebie i cieszy mnie to. Lubię fotografować ludzi, człowieka oraz makro. Są to zbliżenia różnych małych rzeczy, na przykład kwiatków lub takich małych, dziwnych zwierzaczków. A więc ten świat makro jest taki bardzo fascynujący, ponieważ fajnie jest zobaczyć jakiegoś robaczka, owada pełzającego sobie wśród trawy lub po jakimś pniu ściętym. I ja to fotografuję. Nie wiem, czy fotografia będzie moim zawodem, ale na pewno jest i będzie dobrą zabawą i przygodą.
Wszystko mam, czego chcę. Czy widzisz ten cudowny blask? Tych skarbów dotąd nie widział nikt z was. Do szczęścia mało mi brak. Mam przy Tasiów pokłady niemałe i co to się w kolekcji są mej. Ale cóż, kiedy ja więcej chcę. Chciałabym być tam, gdzie ludzie są, zobaczyć ich najprawdziwszy taniec, jak płyną lekko tak. Płetwy na ziemi nie sprawdzą się, Stopy mieć trzeba, by stanąć na nich i po ulicach móc iść. Chcę mieszkać tam, kiedy jest dzień, lub w słońcu brodzić dzień cały, wśród ludzi żyć, w ich świecie być, naprawdę chcę.